Co oznacza wpływowość?
Myślę, że wpływowość to ważność, umiejętność wykorzystywania swoich kwalifikacji, swojego intelektu, swojej emocjonalności. Chcę wierzyć, że zawsze po to, żeby robić wielkie i dobre rzeczy. Myślę, że wpływowość można zmierzyć i należy mierzyć. Mierzy ją człowiek sam, ale myślę, że również może być mierzona przez ludzi, których dotyczy.
Dla mnie właściwie to pojęcie jest najbliżej zapomnianego dzisiaj trochę pojęcia autorytetu.
Wpływowy człowiek mm, może kształtować mm, myślenie o świecie, nasze myślenie o świecie, pojedynczego człowieka albo grupy większej, a nawet bardzo dużej grupy ludzi, a może wręcz kształtować tę, tę rzeczywistość. Mm, może to być usankcjonowane na przykład urzędem czy organizacyjnie, ale są też ludzie wpływowi, którzy nie są ani politykami, którzy nie reprezentują żadnego urzędu, a jednak możemy o nich powiedzieć, że są bardzo wpływowi, ponieważ ich autorytet decyduje o tym, że zaczynamy postrzegać świat jakby ich oczami. Chcemy zbliżyć się do tych ludzi, wiedzieć, co myślą o świecie. Są po prostu autorytetami.
Dzisiaj żyjemy w czasach, krótko nazwanych ponowoczesnością. Bardzo wielką wagę przywiązujemy do tego, co się nazywa marketingiem, P R-em, kreatywnością, innowacyjnością. Ja w ogóle wolę słowo twórczość. Nawet jeżeli ktoś zarządza firmą, nawet jeżeli ktoś kopie rowy, to również tworzy. Tworzy przez czyn i przez wysiłek. Wydaje mi się, że jeżeli Państwo organizujecie ten ranking ludzi wpływowych, to są to ludzie, którzy w jakimś stopniu coś tworzą, głównie dla społeczności lokalnej, czy to miasta, czy gminy, czy województwa. Zatem Te trzy kategorie, które pismo proponuje, nawzajem wbrew pozorom się uzupełnia.
No, bardzo trudne słowo, bo to jest marzenie wielu osiągane przez nielicznych. I trudno dzisiaj za dużo na ten temat mówić, dlatego że kiedyś chyba w wieku szesnastym, osiemnastym łatwo, łatwiej było mówić o tej, no, o tym wpływie na innych, czy generalnie na rozwój sztuki, kultury, świata. Dzisiaj w zasadzie w kulturze trudno mówić o tym, że ktoś ma wielki wpływ, bo dywersyfikacja nieprawdopodobna. W polityce na ogół mamy wpływy negatywne, także lepiej o tym nie mówić. A myślę, że jeszcze w biznesie czasem widać ten pozytywny wpływ wielkich przedsiębiorców na pomysły, na pewne decyzje młodych ludzi. To jest fajne.
W naszym społeczeństwie wpływo, wpływowość, a więc oddziaływanie na innych, wiąże się najczęściej z kształtowaniem opinii publicznej, z podejmowaniem określonych decyzji, które potem promieniują czy decydują o losach innych ludzi, wreszcie tworzeniu pewnych mód, wzorców. Jeżeli taka osoba, którą uznajemy za autorytet, podejmuje określone decyzje zależne czy ważne dla innych osób, to znaczy, że wszyscy się na tę decyzję powołują, zwracają na nią uwagę, w związku z czym taka osoba pełni funkcję autorytetu społecznego.
Do czego chcielibyśmy, aby wpływowość była wykorzystywana?
Myślę, że rzecz najważniejsza, to może brzmi patetycznie, ale to jest po prostu tworzenie dobra. Te osoby, te postaci nagrodzone powinny kształtować dobro w różnych obszarach i chyba to jest istotą rzeczy.
A wszyscy chcą tak, żebyśmy gonili Polskę i gonili świat, żebyśmy mieli miejsca pracy, bo tu już mówię o tych bardzo wymiernych korzyściach, ale kategoriach ekonomicznych, żebyśmy byli ważni, postrzegalni przez innych lepiej i żeby nam się po prostu po ludzku lepiej żyło.
No przede wszystkim do kreowania siły polskiego państwa, tych wartości narodowych, patriotycznych, o których coraz bardziej zapominamy, a które są kluczem dla rozwoju nie tylko narodu, ale każdej jednostki, każdego regionu. O tym zapominamy dzisiaj, o tym warto pamiętać.
Ci ludzie, którym przypadła taka rola, mają w pewnym sensie w obowiązku wpływanie na, na naszą rzeczywistość. Od nich często, od ich decyzji, od jednego cyrografu mo- może zależeć to, jak wygląda nasza rzeczywistość w małym czy w dużym zakresie.
Czego oczekuję? No mądrości, takiej społecznej mądrości i właśnie uświadamiania sobie tych skutków długofalowych, nie doraźnych, nie incydentalnych, ale tych, które później jak gdyby funkcjonują. Na przykład tworzenia określonej mody, pewnego stylu. Wreszcie, jeżeli to są osoby decyzyjne politycznie, ekonomicznie, społecznie, to zazwyczaj po tych W wypowiedziach uruchamia się jakiś proces, w, który, w którym zaangażowani są inni ludzie. I to znaczy wpływowość.
Jak korzystać z autorytetu, prawda? No, na pewno autorytet, który ktoś wykorzystywałby dla swoich partykularnych korzyści, no bardzo szybko by się zdewaluował. Jakby w korzystaniu z autorytetu, jeśli tak można powiedzieć, no, musi być z natury rzeczy jakaś wielka doza bezinteresowności. No, czyli autorytetem jest się bardziej dla innych niż, niż dla siebie. To oczywiście może zabrzmieć jako takie tanie moralizatorstwo, ale, yy, ale jestem przekonany, że tak po prostu jest.